Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej zapowiedzi na tym kanale, oczywiście meczów Wisły Kraków. No i przed nami kolejny bardzo istotny mecz, jak zresztą ostatnio każdy mecz jest niezwykle, niezwykle istotny, ale ten mecz jest szansą na to, by Wisła wyszła z tej strefy, prawda, spadkowej. Oczywiście wciąż będzie zagrożona, ale już będzie na tym miejscu, nazwijmy to, bezpiecznym. Mecz z Wisłą Płock. Nafciarze, którzy grają dosyć dobrze w tym sezonie, zgromadzili 42 punkty, są bodajże na 7. miejscu, także tutaj na pewno nie można powiedzieć, że zawiedli. Myślę, że to jest miejsce ponad stan. Zespół prowadzony przez Stano, który był też przymierzany przecież do Wisły Kraków po odejściu Adriana Guli. Po zwolnieniu w zasadzie Adriana Guli. Także tutaj na pewno też ciekawe, który, no Jerzy Brzęczek też pamiętamy sukces, dobre wyniki też, prawda, właśnie z Wisłą Płock. Także zobaczymy, myślę, że ten mecz ma ciekawe takie odcienie, ale najciekawsze jest to, kto wygra to spotkanie i no fajnie by było, wskazane by byłoby zwycięzcą tego spotkania była Wisła Kraków, bo prawdę mówiąc Wisła Płock raczej już nie gra o nic, a Wisła wciąż może grać o wszystko tak naprawdę. Gra o wszystko, o ekstraklasę i myślę, że tutaj no ciekawe, jak Wisła Płock podejdzie do tego spotkania. Na pewno szansa jest. Myślę, że to będzie wyrównane spotkanie. Myślę, że taka sama historia jak z Śląskiem Wrocław. Oczywiście Wiślacy po tym meczu, ale myślę podobnie jak wrocławianie niepocieszeni, bo myślę, że ten mecz mógł potoczyć się zupełnie inaczej. Skończyło się podziałem punktów, a prawdę mówiąc i Wisła, i Śląsk ten mecz mogli wygrać. Zadecydowało co? Skuteczność. Wiślacy moim zdaniem też poczuli się zbyt pewnie i z tego wyszło, że w tej drugiej połowie wielu szans nie stworzyli. A ważne jest tutaj, by jednak wygrywać, by zwyciężać. Wisła musi, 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 musi być skuteczna, nie może popełniać takich błędów, jaki popełnił Żukow, czy bywały błędy też w polu karnym, gdzie takie trochę niefrasobliwe zachowania właśnie ze strony co po niektórych piłkarzy Wisły. Także to musi funkcjonować i wtedy myślę, że możemy być spokojni o wynik tego spotkania, ale jak powiedziałem, no spodziewam się wyrównanego spotkania. Tyle jeśli chodzi o takie słowa wstępu do tego spotkania.
Może powiedzmy parę słów dosłownie o zespole Wisły Płock. Myślę, że ich miejsce to jest takie miejsce może nie ponad stan, ale myślę takie, które sobie zakładali, bo ich skład jest, może słuchajcie, nie powiem, że ono jest fantastyczny, ten skład jest piękny, że naprawdę no jakość sama w sobie, bo tak trzeba powiedzieć, że tutaj jest dużo piłkarzy, którzy po prostu się sprawdzają w naszej ekstraklasie. Mają pewien taki status solidności i zasadniczo tak wygląda gra Wisły Płock. Jest w tym jakaś solidność, jest w tym jakaś powtarzalność, są punkty, bo 42 punkty to nie jest mało, to jest przyzwoity wynik. Środek tabeli, fajnie, przyjemnie. A tacy piłkarze, no Jorginho na pewno to jest ciekawy piłkarz. No jest znany Łukasz Sekulski, jest nasz znany były Wiślak, były zawodnik Wisły Kraków, Marko Kolar, tak? Są tacy piłkarze jak, nie wiem, Rafał Wolski, Rasa, który też był przymierzany do Wisły, Kraków oczywiście, bo tutaj to właśnie to jest ważne, żeby dodać Kraków, Wisła Kraków, Biała Gwiazda, a na przykład określenia nafciarze muszą być kierowane do Wisły Płock. Dobrze, ale to tak właśnie jest też Rzeźniczak, jest Dominik Furman, którego bardzo nie lubimy, Patryk Tuszyński, no tych piłkarzy naprawdę troszkę jest. Zespół poukładany, zespół, który był w stanie wygrać z Pogonią Szczecin. Przegrali co prawda ostatnie swoje spotkanie z Lechem Poznań 0-1, ale trzeba powiedzieć w taki sposób, że no Lech to nie zagrał złego meczu, bo obejrzałem sobie ten mecz i faktycznie no wiele Wisła Płock nie mogła zrobić, bo taka prawda jest, że Lech mógł ten mecz wygrać trochę wyżej i myślę, że wtedy w ogóle byśmy nie mieli wątpliwości. Ale no trzeba powiedzieć jasno, że na pewno jest to zespół, który punktuje, który jak powiedziałem jest solidny i tak to wygląda. Jak popatrzymy też na inne spotkania, no to też potrafili wygrać, a to nawet zaraz zobaczę, no potrafili wygrać z Górnikiem zawsze, my też wygraliśmy z Górnikiem, ale potrafili przegrać, nie wiem, ze Śląskiem, ale potrafili wygrać na przykład z Jagiellonią, wygrali z Górnikiem Łęczna, no to mnie jakoś tam nie dziwi, no ale przegrywają też, no też to nie jest też tak, że oni wygrywają wszystko. Ta runda taka wymieszana, taka przyzwoita, bo te zwycięstwa są, no chcielibyśmy mieć tyle punktów, co mają nafciarze, no ale no jest jak jest, zespół na pewno, który, no my ostatni mecz przegraliśmy z Wisłą Płock, więc też mamy co udowadniać i myślę, że ten mecz jest do tego doskonałą okazją. Także tyle o zespole Wisły Płock. Przechodzimy sobie teraz do krakowskiej Wisły. Słuchajcie, no No nie jest dobrze, mówiąc krótko, ponieważ czeka nas bardzo trudne spotkanie z drużyną, jak powiedział Jerzy Brzęczek na konferencji, która jest nieobliczalna. Tak powiedział właśnie Jerzy Brzęczek. No i słuchajcie, no nie weźmie oczywiście udziału w tym meczu Jakub Błaszczykowski, ale to już wiemy. Niestety Józef Kolej również, Piotr Starzyński, Alan Uryga, więc no zniknął z tej listy Mateusz Młyński i Patryk Plewka, ale oni, no to jest za wcześnie, żeby tutaj ich wystawić, no ale oni będą powiedzmy do jakiejś takiej dyspozycji, ale wiadomo, że oni no nie zagrają, tak, to jest rzecz oczywista, raczej tak zakładajmy. Reszta jest, no wraca oczywiście Fazlagić, reszta jest jakby mówiąc do dyspozycji trenera. Myślę, że jest to przede wszystkim niebezpieczny przeciwnik dla Wisły, bo jest to drużyna, która dużo, dużo potrafi zaskoczyć. Potrafi zaskoczyć taki zespół jak Pogoń Szczecin, więc tutaj nie możemy tutaj lekceważyć tego zespołu, nie możemy poczuć się zbyt pewnie. Szczególnie, że no jest o co grać, ponieważ Zagłębie Lubin przegrało swoje spotkanie z Górnikiem Zabrze, więc to jest szansa przede wszystkim dla Wisły, by no właśnie znaleźć się w tej bezpiecznej strefie. Wisła musi zagrać, jak powiedziałem na początku tego filmu, skutecznie i nie popełniać takich rażących błędów. I myślę, że wtedy naprawdę, bo trzeba powiedzieć jasno, obejrzałem sobie przed nagraniem tego materiału, taki na kanale sportowym jest takie, zawsze zapowiadają kolejkę Ekstraklasy i wtedy omawiałem te wszystkie, albo większość powiedzmy tych spotkań. I jakby zgadzam się z stwierdzeniem tam, bo padło takie stwierdzenie Roberta Podolińskiego, który powiedział, że Wisła jest jakaś, Wisła walczy. I myślę, że trzeba się z tym zgodzić, że Wisła nabrała swojego stylu, swojego jakiegoś takiego, można się oczywiście czepiać, że czasami brakuje dokładności, brakuje tego ostatniego podania, wykończenia i tak dalej, i tak dalej. Ale Wisła ma styl, Wisła jest jakaś, Wisła chce, gra ciekawie. Trzeba powiedzieć, że ostatnie mecze Wisły Kraków naprawdę dobrze się ogląda i ten mecz z Górnikiem, tak, ta druga połowa, bo pierwsza oczywiście wiemy, że nie była najlepsza. Mecz ze Śląskiem, pierwsza połowa w ogóle super, naprawdę, no jakby w obie strony naprawdę fajnie się to oglądało i to były ładne akcje, nawet można nazwać je, określić mianem kombinacyjnymi. Także tutaj naprawdę, naprawdę, naprawdę tutaj Wisła gra lepiej, czy mecz z Piastem, tak? Generalnie gramy lepiej, tak? Oczywiście co jest problematyczne, no nie do końca przekłada się to na punkty, bo jak tak popatrzymy na punkty, no nie jest dobrze, tak? No bo za dużo tych remisów.
Uważam, że te remisy no to takie dla nas zabójcze są, ale myślę, że no, będzie dobrze, że Wisła no, idzie w dobrą stronę. Na pewno te szanse są dosyć, dosyć duże. Terminarz Wisły Kraków nie jest najłatwiejszy, tak trzeba sobie jasno powiedzieć, bo co? No przede wszystkim no, to jest mecz z Wisłą Płock, która, jak powiedziałem, jest zespołem niebezpiecznym. No, nawet Jerzy Brzęczek to powiedział, więc on musi mieć rację. Ale do tego dochodzi jeszcze derby Krakowa, które, umówmy się, derby Krakowa to jest zupełnie inny mecz o innym charakterze. Czasami forma sportowa wcale nie decyduje o tym, kto wygra. To są mecze walki, to są mecze, które są naładowane taką no, dodatkową emocjonalnością tego spotkania, więc tutaj no, ciężko wywróżyć, jaki będzie wynik. To jest tutaj podstawa. No, mecze z Jagiellonią, mecz z Radomiakiem, później będzie na koniec mecz z Wartą Poznań, także bardzo, bardzo taki, może nie bardzo, bardzo ciężki terminarz, bo mogło być gorzej, ale na pewno są to mecze, gdzie będziemy też grali jeszcze z zespołami, które są zamieszane jednak w tą walkę o utrzymanie. Mam tu na myśli Jagiellonię, tak, bo Jagiellonia, no co by nie mówić, też jest w tej takiej strefie, powiedzmy, że jakby tak przegrywali wszystko, no to mogliby spaść. Mecze oczywiście również z Wartą Poznań. Warta Poznań też cały czas, powiedzmy, no nie jest do końca tak bezpieczna, więc też jakby tam coś tam się wydarzyło, no mogło być różnie. Także tutaj dużo, dużo takich arcyważnych spotkań, no i niestety no scenariusz jest raczej taki, że będziemy walczyć do samego końca, no i oby ta walka była zwycięska dla ekipy Jerzego Brzęczka. Zobaczymy, jak to będzie. No oczywiście ja jestem pozytywnie nastawiony do tego spotkania, aczkolwiek no mówię, no musi to w końcu zagrać. No, musimy iść za tą pasą, bo pasa jest dobra, umówmy się. Wisła ostatnie spotkanie przegrała z Pogonią, ale też jak przypomnimy sobie inne spotkania, to też wyglądało to dobrze. Jest styl, jest jakość i można powiedzieć, że, no, że nawet z tych piłkarzy coś ten Jerzy Brzęczek coś wykrzesa i naprawdę widać naprawdę rękę i widać, że ten wybór na trenera Jerzego Brzęczka był po prostu trafiony na ten moment, tak mogę powiedzieć. A jak się stanie, czy się utrzyma, no to trzeba mieć pozytywne myślenie, ale może być różnie. Ale no nie mówmy o takich scenariuszach, no po prostu mówmy, okej, spadek jest realny, nie ma co mówić, ale jestem takiej myśli, że się utrzymamy, wierzę w to głęboko i z tym Was wszystkim zostawiam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.